Witam Państwa bardzo serdecznie, Halina Harczygówka. Jest czwartek.
30 sierpnia 2014 roku.
Zaczynamy serwis informacyjny Telewizji Nie Wiem. Na początek informacja, która od dłuższego czasu porusza mieszkańców Winnego Grodu.
Niesamowite wydarzenie, które się więcej nigdzie na świecie nie powtórzy. Taki skład.
Ekipa Telewizji Nie Wiem jest już na miejscu zdarzenia. Łączymy się z naszą reporterką Malwiną Harczygówką. Halo Malwino, jak obecnie wygląda sytuacja?
Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Która kamera mnie bierze?
Ogólnie serdecznie zapraszamy.
Tak. O, właśnie ta. Już lecimy? Dobra.
Dobra.
To ja, wasz totalnie nie na miejscu reporter, czyli Borsuk.
Telewizja Nie Wiem, Malwina Harczygówka. Będziemy organizować.
Tutaj w Zaułku Artystów Krzywy Komin i Pawie Cicha Kobieta.
A to będzie dzień pod tytułem Serce dla Martuni.
Serdecznie zapraszamy 30 sierpnia 2014 roku na godzinę 13 do pomocy dla Martuni.
My wszyscy jesteśmy podbudowani wielkim wsparciem wszystkich ludzi, którzy działają po to, żeby ten dzień 30 sierpnia stał się nieprawdopodobnym dniem.
Przez cały dzień, od 13 do oporu! 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Dobra, o północy skończymy. Będzie też...
Nieprawdopodobny gość.
On będzie dziś!
Niezniszczalny, niezatapialny. Andrzeja Huszcza.
Huszczy.
Z biegu na bieg. Pierwszy na łuku. Huszcza pod bandą. Skutek tego ataku. I ścina Huszcza teraz do... Co szeroko Andrzej Huszcza i jego śladem Wiesław Jaguś. Huszcza czy świst? Andrzej Huszcza jednak. Kapitalny bieg z udziałem Andrzeja Huszczy.
No niesamowita sprawa. Mnie, proszę Państwa, brakuje już słów i komplementów właściwie pod adresem Andrzeja Huszczy.
Dla małej Marty zachęcam wszystkich ludzi ze zdrowym sercem i odpowiednim, żeby jej pomogli.
Tak, właśnie to jest on. Rysiu, chodź tutaj do mnie. Rysiu, przypomnij mi proszę nazwisko.
Będziesz to ciął?
No właśnie przyjechał jakiś właśnie samochód.
<laughs> Musisz to usiąść.
Ryszard Anacki.
Witam wszystkim, dzień dobry.
Pięknie powiedział dzień dobry Rysiu, a teraz moja tajemnicza ręka poda mi coś, co jest podarunkiem od Rysia, a mianowicie ten przepiękny obraz.
Słuchajcie, powiem wam szczerze, że ja doskonale wiem, że kiedy on malował ten obraz, ręka mu drżała, szczególnie w tych partiach i w tych partiach tutaj, tak? Pędzel zdał się posuwać po jego myśli.
Każdego mężczyznę gdzieś tam ciągnie podświadomie, pod skórą do takich rzeczy.
Proszę państwa, zatem ten obraz jest tylko jedną setną tego wszystkiego, co będzie licytowane na naszej aukcji. Aukcję tę poprowadzą oczywiście aktywni Lubuskiego Teatru, a to wszystko dla Marty i dla jej serduszka. Cena wywoławcza?
Stuwa.
Stuwa? 100 złotych czy 100 euro?
Zyli, zyli, zyli.
100 zyli. Proszę Państwa, 100 zyli. Któż nie chciałby mieć tak pięknych piersi w domu?
Pełnoletnie?
Już dobrze.
O, ja jestem podniecony, nie wiem jak ty.
Ja też.
Idziemy gdzieś?
Czy pani była pełnoletnia?
Szczególnie w tych dolnych partiach widać, jak pełna ona jest.
W porządku. Dziękujemy bardzo. Słuchajcie, może ja też coś przyniosę z domu. Na przykład... Nieważne. Ten obraz i wiele, wiele innych do wylicytowania na naszej aukcji. Od 19:30 do 23:00. Będzie pięknie 30 sierpnia. Bądźcie z nami.
Co?
Właśnie przyjechał jakiś właśnie samochód, żeby zająć miejsce w ogóle tutaj, bo tutaj będzie ogrom ludzi.
<laughs> Musisz to usiąść.
Tutaj w ogóle, żeby no, się zmieścić, no trzeba będzie być wcześniej.
Trzeba być wcześniej.
Zdecydowanie. A wszystko
Podejrzewam 12:47 gdzieś tak, nie? No.
12:47 jest ok godziną, ja będę 12:46, to będę mógł przywitać wszystkich, bo tak mam kontrakt.
Borsuczek otrzymuje stały etat w telewizji Nie Wiem, bez prawa wynagrodzenia.
Jacku, chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować za możliwość etatu bez wynagrodzenia.
Już podpisałeś?
Ale czegoś...
A mi jeszcze nie dali.
Oczywiście. Co?
A mi jeszcze nie dali.
No i nie oczekuj.
No.
No.
Dziękuję bardzo, ja za darmo robię.
Te możliwości mamy duże, mniejsze natomiast gaże. Właściwie ich w ogóle nie mamy.
Nie, no chodź, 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 chodź. Ty zawsze non-profit robisz, więc
To mi się podoba. Naprawdę. Nigdy jeszcze w życiu nie dostałem takiej propozycji.
fantastycznie. My się będziemy dobrze bawili, ludzie będą się dobrze bawili, artyści będą się dobrze bawili, wszyscy, którzy tutaj będą naprawdę pracowali przy tym, będą się dobrze bawić.
Będą się dobrze bawili.
Fantastyczni ludzie, fantastyczna idea, fantastyczne miejsce, będzie tętniło życie.
No tak.
Nie wiadomo.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Cześć, jestem Marta. Pozdrawiam wszystkich serduszkowych przyjaciół. Do zobaczenia w Zielonej Górze. Z pieskiem. Hej! <laughs> Fuj. Hej! Fuj! <laughs>